Siemanko widzowie, dzisiaj po raz kolejny zagrałem sobie we FNAF Security Breach. Ostatnio byliśmy w Roxy Raceway, teraz musimy pójść do West Arcade'a. Na razie będzie cięcie. Jak ja tam dojdę, to się zobaczymy. W ogóle nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji na kanale. To bardzo pomaga. Okej, widzowie, to jest chyba to miejsce. Tutaj był jakiś robot i... Tak, to jest to na pewno. Dostaliśmy nowego questa. I Freddy coś gada. Okej. Czyli musimy pójść do Security Office, zebrać Security Badge'a i naprawić tak jakby głowę robota. Tam, czy coś takiego. Zapiszmy sobie grę. Yes. Idźmy tędy. Okej, tu jest ten D J Music Man. Czyli totalny GIGACHAD. Sobie chyba na razie śpi. Ale to coś jest super. Okej, poczekajmy sobie chwilę. Zamierzam tędy pójść. Są jakieś drzwi. Sprawdźmy. Nie ma tu jakichś prezentów. Nie. Nie, niczego tu nie ma. Chodźmy do męskiej. Okej, to są jakieś drzwi. Nie ma tu jakichś prezentów, nie. Nie wiem, co to jest. Możliwe, że będziemy musieli to włączać. To tak dziwnie wygląda. Nigdzie indziej tego nie ma, tylko tu na tym West Arcade. Chodźmy tutaj. Chodźmy na górę. Bo nic innego nam nie zostaje. No, stop. Chodźmy szybko. A pójdę gdzieś tutaj. Szybko, bo Chica nas złapała. Może to tutaj jest? Nie, nie, to nie jest. Właściwie muszę poszukać drzwi ze znaczkiem Security Office. Chodźmy w tą stronę. Tylko Chica nas nie zauważyła, bo tu Chica chodzi. Tu też nie jest to.
Może gdzieś tutaj. Oho, chyba są takie drzwi. O, to są drzwi. Security Office. Okej, zapiszmy grę. Będziemy brali Security Office. Będziemy brali Security Badge. W ogóle to jest jakaś torba. O, robot.
West Arcade shut down properly.
Szkoła jest.
Some data may be corrupted. Initializing startup Before proceeding, reset the audio manager circuit breaker located next to the dance floor.
Okej, dobra, weźmy.
Gregory, the security system knows you are here and has locked you out. Reset the breakers and restore power to the West Arcade. Then you can repair the staff bot head.
Okej, chyba nie możemy tego zabrać, nie wiem czemu. Ale musimy włączyć zasilanie. Bo tak jak myślałem, to się przez te takie cośki włącza. Dziwne. Chodźmy w ogóle, może tutaj będzie jakieś to coś od zasilania. Nie, to tak dosyć dziwnie wygląda. Okej, nie możemy tego, nie wiem czemu. Kurde, trochę to dziwne. O, Freddy nam mówił, że musimy to tym i czymś zrobić, a tym nie możemy. Dobra, ja spróbuję to rozkminić, będzie na razie cięcie. Okej, widzowie, bardzo długo nad tym myślałem i okazało się, że to mamy zrobić w danej kolejności. Najpierw musimy to, później w łazience to włączyć i w takim jeszcze innym miejscu. Tylko że teraz obudzi- włączyliśmy tu prąd i obudziliśmy y, D J Music Mana.
Protocols, reticulating splines. Please reset circuit breakers to all zones. Three zones remain. Janitorial service, arcade, arcade.
Okej, i tu jest Monty i Chica. Tu jest ten pierwszy. A chodźmy tędy. A, on tu jest. Uciekamy. Dobra. Jedna z tego co pamiętam jest gdzieś tam. Chodźmy tutaj. Tylko coś tu chodzi. Chyba Monty to jest.
Dobra, jest kolejna. I ostatnia jest tam, gdzie, by, gdzie poszliśmy, tam obok Security Office. Tu goni nas D J Music Man. To jest pełno animatroników. Tu jest ten robocik, więc niech on sobie przejdzie. Dobra, nice. Nie, tu jest Chica. Dobra, ogłuszyliśmy ją, ale i tak nas goni. I o... Okay. Jedna strefa jest, musimy pójść tędy. O nie, robot. Gdzieś tutaj przy ścianie powinna być jedna strefa. O, dokładnie w tym oto miejscu.
Reloading an encryption.
I teraz musimy dojść do tamtego miejsca obok Security Office.
Find the circuit breaker located at the south end of the arcade.
I tam. Tylko żeby nas... O nie, Monty. Nie, ale tak blisko już było. Dobra, spróbuję to zrobić cięcie. Okej, zasilanie. Włączone.
Great job.
Dobra, drugi generator włączony. Okej, kolejna strefa włączona.
One zone remains.
Ej, gdzie jest Monty? Monty jest tutaj. My jesteśmy w tym.
Rerouting almost done.
Okej.
There is a software update available. Reset the main circuit breaker.
Ostatnia strefa została.
Gate maintenance hall.
Musimy wrócić. Chica gdzieś tu. Dobra, chodźmy szybko. Tędy. Muzyka jest coraz głośniejsza. Dobra, i chodźmy tam. Do tej ostatniej strefy. Muzyka jest coraz bardziej głośna. Nie wiem czemu. Chyba on się zbliża. D J Music Man. Dobra. Zbierzmy jeszcze tą torbę. I aktywujmy tą strefę.
Well done. The arcade has successfully
Dobra. Nie mo-, nie wiem czemu nie mogę się ruszać. Co się dzieje? E, on tu idzie. O kurde. Dobra, uciekam. Teraz muzyka jest już tak głośna. A on tu rzuca jakimiś rzeczami. O nie. Dobra, sprint się skończył. Chodźmy szybko. Chyba nas może... Musimy do Security Office jak najszybciej dojść. O nie. Dawaj, szybciej. Dobra, jesteśmy. Udało się. Jej, ale to było ciężkie. Dobra, udało się na szczęście. Zapiszmy grę. Ale ten D J Music Man to jest to taki gigachad. Napraw, bo musimy tu gdzieś głowę robota wsadzić, bo to jest taka maszyna. O! Head, head deposit. Use. Dobra. Myślę, że to zrobimy, już będziemy kończyć ten odcinek, bo to i tak bardzo długo trwa.
Dobra.
Good job. Take the repaired head back to Roxy Raceway.
Okej. Musimy wziąć tą głowę chyba jakoś. Czy coś? Nie wiem. Dajcie mi sekundkę. To gdzieś wyleciało. Tutaj? No nie wiem. Dobra, myślę, że ja już będę kończył ten odcinek. Dzięki wielkie za wytrwanie do końca. Życzę wam wszystkim miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć.